No to na zielono.
O, są też fajne torebki, zobaczcie, wszystkie na wyprzedaży. No, ciekawe, ciekawe. Witajcie w nowym filmie. Dzisiaj film zupełnie inny niż zwykle, z gościem, z Patunią. Patunia ma jedenaście lat i dzisiaj wybrała dla mnie, słuchajcie, ciuszki. Ja tutaj nie ingerowałam zupełnie w to. Patrycja wybierała to, co jej się podoba. Zobaczymy, jak ja będę w tym wyglądała.
Żeby było śmiesznie.
No właśnie, żeby było śmiesznie, a może właśnie będzie fajnie, bo ja widzę, że wybrałaś bardzo ładne rzeczy, także zobaczymy i będziemy oceniać. No powiem wam, fajnie takie zakupy z osobistą stylistką. Nawybierała, nawybierała. Dobra, pierwszy komplet mam na sobie.
Ja też.
No i ty masz na sobie? <laughs> Dobra, ekstra.
Nawet dwa.
No, dla ciebie też coś wybierzemy chyba później. Trzeba pomyśleć nad jeszcze jakimś innym filmem, ale dobra. Komplet jest super, jak go zarzuciłam na siebie.
Kolorowy.
No i, i co? Co uważasz, Patrycja? Dobrze? <laughs> Mi się bardzo podoba. Oczywiście wszystkie ubrania wam podlinkuję. Wybrałaś też jakąś bluzkę, tak? Ja, to, ja zaraz założę bluzkę, pokażę.
Taką. Piękną kokardki.
Mhm, dobra, to tą bluzkę może założymy, żeby było widać lepiej spodenki. Ale komplet ekstra. No. Dobra. I wybrałaś mi taką bluzeczkę z kokardkami. Rozmiar M. Spodenki to jest S K i spodenki są takie na styk. Ale fajne. Spodenki bardzo fajne. I tak jak widziałyście, do nich jest marynarka.
Były, były ten, były małe, o takie, albo jeszcze większe.
Mhm. Mhm. Aha, no dobrze. To jakie to są w takim razie? Średnie?
Nie, te najmniejsze.
Aha, dobrze.
Bo tak to były czterdzieści.
Super, super się spisałaś, bo pasują. Bluzeczka fajna, tylko ona trochę prześwituje. Ja mam y, cielisty biustonosz pod spodem, więc jest okej, ale tak od razu mówię, bo jak byście planowały kupić, materiał chyba nie jest naturalny, ale oczywiście wszystko w linku będzie. Dobra, i podasz mi tą marynarkę, zarzucimy marynarkę do tego. Gdzie ja bym mogła tak wyjść, powiedz mi?
Do pracy.
Do pracy. Mhm. No dobrze. <laughs> Tak, dajemy kciuk w górę. Stylówka fajna. Te kokardki, wiecie co? Ja bym je chyba odcięła. Bluzka by była wtedy bardziej uniwersalna, myślę.
Nie.
Nie? Bo skoro Patrycja mówi, że nie, to nie.
Albo jakbyś miała
No.
tu zapięte i by nie było widać tej, to nawet ładnie wygląda.
Mhm. No, ładnie. Zestaw ten fajny, taki, ale powiedziałabym, że dla bardziej odważnych chyba te kolorki. Czy do pracy ta długość to może nie do, nie do końca, na pewno nie e, do pracy takiej, e, do banku na przykład.
Może jakby były długie spodnie?
Ok, mamy drugą propozycję.
To chyba ładniejsze.
Patka wybrała, też mi się to bardziej podoba, super sukienka na lato. Wydaje mi się, że to jest bawełna. Bardzo fajne tutaj marszczenia, talia podkreślona. Tutaj jakby trochę więcej materiału. No, powiem Wam, to jest sukienka z wyprzedaży. Chyba wszystko w ogóle jest z wyprzedaży, co? Wszystko, wszystko brałeś z wyprzedaży? Czy z różnych miejsc? No to super.
Koniecznie doszłam.
No i co? Sukienka mi się bardzo podoba. Nie wiem, czy to widać tak w, w aparacie, ale ona jest taki blady, delikatny róż. To nie jest biel. To jest taki róż delikatny. I to chyba lepsze niż tamto, prawda?
Mhm.
Aczkolwiek super wybory. Na razie mi się bardzo podoba. Super trafiłaś. Mierzymy następne. Kolejna propozycja, długa suknia biała. No i co myślisz? Podoba Ci się?
No, ładne.
Ładna. Też mi się podoba. Na lato idealna.
Ale najbardziej to mi się na razie podoba ta różowa.
Ładnie podkreśla dekolt dla kobiet, które lubią podkreślić biust. Będzie super. Różowa? Mówi, że na, na razie najlepsza. Ja też tak chyba myślę. Aczkolwiek super, super, świetne wybory. I na sobie mam kolejną propozycję. Tutaj taka bardziej w kształcie litery A sukieneczka. Yy, mierzę X S K. X S K wzięłaś i ona pasuje na mnie. Zobaczcie, jest krótka, tylko jedyne co widzę, że ona trochę prześwituje, no.
Prześwituję.
Także tutaj tylko cielista bielizna, ale fajna. Uważam, że na lato spoko. Pokażę Wam najpierw ten wybór na wieszaku, bo mnie to zaskoczyło. Słuchajcie, będę w myszki Miki zaraz chodzić.
Piękną kieckę.
No piękna, szkoda, że dla Ciebie takiej nie ma.
Przez przypadek ją zobaczyłam.
I do tego, co tutaj dobrałaś? To jest bluzeczka?
Nie wiem.
Bluzeczka.
Szukam jakiejś takiej krótkiej, a ma dziwne coś tutaj.
No, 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 zobaczymy, słuchajcie. Mm, co myślicie? Mam tą spódnicę na sobie. Bluzka super, nie wiem, gdzie ty ją wytrzasnęłaś, z bawełny, bardzo milutka. Tutaj ma ten kwiatuszek, teraz na czasie są te różyczki i na szyję, i na bluzkach. Super to wygląda. Patunia, no ta spódniczka to ci powiem, zaskoczenie. Ja bym ciebie w takiej widziała, albo sukience w takim princie, super. Ale czy ja bym to założyła? Hmm.
A ty co myślisz?
Koszulkę tak, spódniczkę wątpię.
Czym się kierowałaś przy tym wyborze?
Yy, nie wiem, zobaczymy to przez przypadek.
Tak? Przez przypadek i chciałaś mnie w tym zobaczyć?
Tak.
Super.
Nie, bo lubię myszkę Miki. Się świeciła.
Domyślam się. No dobra.
Świeciła się spośród innych czarnych sukienek.
Jak są tu jakieś fanki myszki Miki, to proszę bardzo.
Ostatnia była.
Ostatnia, bo ta myszka Miki ma branie na to wychodzi.
Hm.
Czy tylko powiem co do tego topiku, bo on jest super na przykład do jeansów albo do spódnicy. Wiecie, czarny to zawsze pasuje. No ekstra, ty, ty chcesz tą różową zmierzyć koniecznie. No myślę, że będziesz pięknie w niej wyglądała, tylko może być za duża na ciebie.
Aha. Koniecznie.
Ale słuchajcie, jeszcze do, co do tego topu, on kosztuje teraz dwadzieścia dziewięć złotych. <laughs>
Czekaj.
Yy, I polecam, bo jest milutki. I słuchajcie, hit, bo ta sukienka na nią pasuje. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. trzydzieści cztery rozmiar. Zobaczcie, jak ślicznie wygląda.
Ramionczka są trochę duże.
Pięknie wyglądasz. Prześlicznie, no. Kolejna sukienka, którą mi wybrała, to jest trzydzieści osiem rozmiar i jest za duży.
To jest spódniczka. To.
Ja wiem, ale ja pokazuję teraz to, co wybrałaś jeszcze.
Wiem.
Tu zobaczcie, jeszcze w międzyczasie poszła im... Co to jest? To jest spódnica ślubna?
Nie wiem, ale weź sobie to. Weź.
Tak? No, ale ciężkie, kurczę, a co to jest w ogóle?
Ciężkie to, nie?
Ja chyba tego nie będę już mierzyć, ale pokażę dziewczynom, że takie coś jest.
Ale długa.
No, dobra. Pokażę jeszcze tylko tą sukienkę, którą wybrałaś.
Na mnie jak sukienka.
No, ciekawa, ale chyba ze względu na materiał nie do końca bym ją wybrała, ale pokazujemy. Uważam, że, powiem Ci tak, podsumowanie. Świetna, świetne wybory i Twój debiut.
Wiem.
Słuchajcie, chciała to przymierzyłam, tylko to jest Elka. Ja nie wiem, czy to jest jakieś... Co to jest w ogóle? Kiecka ślubna? Co myślisz?
Ej, załóż to jako sukienkę.
No nie, ale dobra, chciałam dziewczynom pokazać, bo kurczę, może ktoś szuka czegoś takiego.
Tak.
Słuchajcie, ja nie wiedziałam, że takie rzeczy są Mohito. Jakby to było mniejsze, no to, ale to jest ciężkie w ogóle. To jest kawał materiału.
No, jak się weźmie tak do ręki, to jest mega ciężkie.
No dobra. Kochane, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał z gościem specjalnym.
Cięższe niż torba.
Mm. Poproszę o serduszka dla Patuni. Super się spisałaś. No powiem Ci, ewidentnie mała stylistka rośnie. Jeszcze Wam chciałam pokazać, bo Patrycja wybrała super taki torebkę koszyczek. Ekstra. No pokaż, jak to wygląda na Tobie, Patunia.
Jest e, pojemna.
<laughs> Pojemna jest, no. Faktycznie Twoją głowę zmieściła. No ale pokaż na sobie jeszcze.
Piękna.
Może e, którejś z Was się spodoba, bo uważam, że super na plażę, czy też po mieście do takich letnich stylizacji będzie super.
Ma suwaczek tutaj.
No a pokaż, zarzuć sobie na ramionko. Super, super ta torba. No ekstra.
Nawet do tej twojej białej sukienki pasuje.
No do mojej też super. Zobaczcie. Jednak w Mohito to wszystko się znajdzie. Widzicie, można ubrać mamę, córkę.
Wiecie co, tak jeszcze na koniec, wychodząc, zobaczyłyśmy te dwie sukienki i tak sobie pomyślałam, jak ktoś szuka e, stylówki mama-córka, bo tego nie było w rozmiarze trzydzieści dwa, myślę, że też byś ładnie wyglądała, tylko ten materiał jest taki bardziej, bym jednak powiedziała, może niekoniecznie dla dziewczynki, ale w tej zobaczycie, jak słodko wygląda, to jest rozmiar trzydzieści dwa. No słodko wyglądasz. I w tej różowej też przepięknie wyglądałaś. I ta sukienka, zobaczcie, jaka śliczna. Super jest, można i nosić tak, i z ramionami odkrytymi. Bardzo mi się podoba na lato. No ślicznie, ślicznie Patrycja wyglądasz. Także co, to tyle na dzisiaj i do następnego.